Witajcie, kochani. Chciałabym dzisiaj na Waszą prośbę poruszyć z Wami temat lęku przed braniem nowych leków. I generalnie w ogóle lęku przed braniem leków. E, może zacznijmy od tego, że temat leków już był tutaj wielokrotnie poruszany, natomiast prosiliście mnie, żebym zebrała to wszystko w jeden materiał. Było to jednym z tematów na mojej liście w kolejce, w związku z czym dzisiaj chciałabym o tym powiedzieć. Otóż, czego boimy się najbardziej, kiedy mamy zacząć brać leki w chadzie? Otóż to, co najczęściej słyszę, to boimy się uzależnienia. Zawsze, kiedy mamy zacząć brać leki, to myślimy o tym, że psychotropy zawsze uzależniają. To jest takie przekonanie, które gdzieś tam pokutuje, że psychotrop to jest taki środek, który na pewno uzależnia. Jeśli zacząłem go brać, to będę musiał brać go do końca życia i zostanę po prostu ćpunem, a ja nie chcę być zależny od jakiejś substancji. Jak wygląda sytuacja? Otóż tak. To, co na pewno uzależnia, i powie Wam to każdy lekarz, to są benzodiazepiny. Dlatego też lekarze przepisują je na krótki czas. Czyli kiedy na przykład macie silne stany lękowe. Potem te leki są wycofywane. I lekarz wie, jak długo możecie brać dany lek, żeby się od niego nie uzależnić. Więc jeśli będziecie słuchać lekarza, nie uzależnicie się. Jeśli zaś chodzi o leki typu mm, stabilizatory, czy na przykład leki przeciwdepresyjne, te leki nie uzależniają. Jeśli cierpicie na depresję, to istnieje duża szansa, że kiedy pobierzecie sobie yy, antydepresanty jakiś czas, to zwyczajnie potem będziecie mogli je odstawić i funkcjonować normalnie. Jeśli chodzi o chad czy schizofrenię, sytuacja jest nieco bardziej skomplikowana, ponieważ tam zasadniczo leki bierze się cały czas po to, żeby uniknąć nawrotów choroby, które to nawroty, jak wiemy, są problemowe. Więc yy, nawet osoby dosyć stabilne często biorą cały czas stabilizator, ewentualnie stabilizator i antydepresant lub coś, co innego zaleci lekarz. Natomiast yy, jeśli jesteśmy długo w remisji, na przykład kilka lat, lekarz może zadecydować o odstawieniu leków i nie będzie to miało na was wpływu. Kolejna rzecz. Ludzie boją się, że po lekach staną się zombie. Czyli, że będą chodzić jak takie roślinki cieknącą śliną i generalnie będą warzywami. Głównie dlatego, że widzieli to w filmach albo widzieli to w psychiatryku, oglądając ludzi, którzy naprawdę byli totalnie zlekowani. Tak, jeżeli kogoś zlekuje się, zwłaszcza dużą ilością benzo, to faktycznie chodzi on trochę tak.
Pamiętajmy też o tym, że niektóre leki przytępiają funkcje poznawcze i funkcje motoryczne i też czasami rzutują na niemożność szybkiej wypowiedzi, że generalnie różnego typu funkcje bywają zaburzone, ale po pierwsze jest to tylko czasowe i te osoby, które oglądamy na przykład w psychiatryku, nie wiemy, w jakim były stanie wcześniej tak naprawdę i czy nie wymagały po prostu dla własnego bezpieczeństwa podania leków, które są na tyle silne, że chwilowo te funkcje im przytępiły. Natomiast jest tak najbardziej odwracalne, nic złego się po lekach nie dzieje. Nie jest to tak, że jak zaczniecie brać leki, to staniecie się zombie i roślinkami. Także o to się martwić nie trzeba. Nie jest to też tak, że te leki uszkadzają jakąś strukturę mózgu, że później już nie jesteśmy tacy sami. One działają wtedy, kiedy je bierzemy. Oczywiście pozostają we krwi pewien czas również po odstawieniu, ale generalnie one działają. Jeżeli czujecie, że po lekach na przykład jesteście przytępieni albo obawiacie się, że możecie być, to zawsze można o tym porozmawiać z lekarzem. Przypominam, że pacjent jest pełnoprawną stroną terapii i może powiedzieć: panie doktorze, pani doktor, po tym czuję się źle, nie chcę, pomyślmy o innym leku. Wtedy się rozważa, czy jest więcej plusów czy minusów, jakie są jakby pożytki ze stosowania danego leku, a jakie straty i zawsze można dyskutować. Także tego się nie bójmy. To nie jest tak, że ktoś nas zmusi i skaże na dany lek. Jeżeli będziemy się z nim czuli źle, zawsze możemy go zmienić. Więc tu się obawiać nie ma czego, że to nas, nie wiem, jakoś zmieni. Ludzie w chadzie boją się, że leki ich spłaszczą, czyli że nie będą czuli nic. Otóż, drodzy Państwo, wszystko oczywiście zależy od tego, jak dużą ilość leków przyjmujemy. Ale pamiętajmy o tym, że ponieważ chad ma taką charakterystykę emocji, to po to bierzemy stabilizatory, żeby to spłaszczyć trochę, tak? W związku z powyższym one spełniają swoją funkcję. Ale pamiętajmy, nie da się zasadniczo chadowca spłaszczyć do takiej linii prostej, ciągłej, że już tylko e, śmierci zawinąć się w prześcieradło i pełznąć w stronę cmentarza. Na ogół jest tak, że my nadal czujemy emocje. Stabilizator ma na celu przybliżyć naszą skalę odczuwania emocji do takiej, byśmy powiedzieli, normalnej skali, czyli tego, co odczuwa większość osób. Czyli zasadniczo nadal biorąc stabilizatory możemy czuć się szczęśliwi, smutni, zmęczeni, apatyczni, niechętni, e, czuć trochę pustki, melancholii, czyli krótko mówiąc mieć te wszystkie emocje, które mają zwykli ludzie.
Stabilizatory nie wypłaszczą nas całkiem, nadal będziemy mieć górki, dołki i z mojego doświadczenia i doświadczenia moich klientów i osób, z którymi pracowałam, wynika, że i tak troszkę górki, dołki są i są silniejsze niż u tak zwanych normalnych osób, czyli takich, które nie mają chadu, ale są one znośne i da się je po prostu ogarniać. Da się funkcjonować. Także wypłaszczenia całkiem nie ma co się bać. Kolejna rzecz y, to jest opcja boję się skutków ubocznych. Bo przeczytałem w ulotce, że tam jest hu, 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 cała litania, Boże, nie wezmę tego. Próbowaliście kiedyś czytać ulotkę aspiryny albo paracetamolu? Mm, spróbujcie. W każdym, każdym, każdym leku jest ulotka. Każda ulotka zawiera całą epopeję na temat tego, co może się wam stać, łącznie ze śmiercią. Producent musi to napisać, w razie gdyby co. Bo zdarza się jeden na tych ileś set tysięcy, który ma problem. Więc producent tak się zabezpiecza. Oczywiście możecie mieć pecha i być tym jednym z tych kilkuset tysięcy. Nikt wam nie zagwarantuje, że nie. Ale równie dobrze moglibyście trafić w totka, a chyba za często wam się to nie zdarza. Więc to jest mniej więcej, myślę, porównywalna szansa, jak nie nawet mniejsza. Antybiotyk też tak naprawdę większość z was bierze, jak się czuje fatalnie, bo nie ma wyboru. A to dopiero ma skutki uboczne. Także każdy lek ma skutki uboczne. U większości osób są one nieduże, do zniesienia i krótkotrwałe. Organizm się przyzwyczaja do leku i potem jest ok. Jeśli się nie przyzwyczai i nie zaczyna być ok, można po jakimś czasie pomyśleć o zmianie leków. Zazwyczaj lek wdraża się poza lamotryginą, którą się włącza dłużej, ze względu na dawkowanie. Zazwyczaj po dwóch tygodniach lek powinien już działać w miarę poprawnie. Pierwsze dwa tygodnie mają prawo być złe. Jeżeli po miesiącu czy sześciu tygodniach nadal czujemy się parszywie, to idziemy do lekarza, mówimy puk, puk, mm-mm, nie ten lek. Leki są po to, żeby je zmieniać, dopasować i znaleźć idealny zestaw dla siebie, ponieważ wierzę, że tak jak każdy ma gdzieś tam drugą połóweczkę swoją, tak każdy ma swój idealny zestaw leku, do którego po prostu trzeba dojść. W ramach skutków ubocznych ludzie się strasznie boją tycia. To jest prawda. Większość psychotropów powoduje tycie. Nie, nie mają cudownej funkcji, że zamieniają się w tłuszcz, który pcha się w wasze tkanki. Większość z nich nie ma działania, że spowalnia wam metabolizm albo, nie wiem, robi coś magicznego w waszej szafie, że zszywa ciuchy na zakładkę. Po prostu zwiększa łaknienie.
Więc zaczyna się żreć. Zazwyczaj w depresji ma się mało siły i chęci, żeby ćwiczyć. No i tutaj mamy po prostu bilans energetyczny, który wychodzi zanadto na plus. Czyli krótko mówiąc, za dużo żremy kalorii. Nie ma cudów. Każda dieta na świecie oparta jest na tym, że jeśli macie za dużo kalorii, to tyjecie. Jak macie za mało, odpowiednio za mało, zaznaczam, to zrzucacie kilogramy. Tak to po prostu działa. W związku z czym te leki powodują wzrost łaknienia. Co można zrobić? Można zrobić to wszystko, o czym mówiłam w filmiku dotyczącym diety. Parę filmików do tyłu. To na pewno i to jest dobry pomysł. Co oprócz tego można? Oprócz tego można ćwiczyć, o czym też mówiłam w poprzednich filmikach i gorąco Wam polecam obejrzenie ich. Jeżeli naprawdę macie duży problem, jest to dla Was super ważne, możecie porozmawiać z lekarzem o możliwości wybrania leku, który nie będzie powodował wzrostu łaknienia. Ale znowu trzeba rozważyć, czy są większe korzyści, czy straty z brania na przykład leku, który teraz bierzecie. Bo po licie często się tyje, ale na przykład lit dobrze stabilizuje wiele osób. Więc należy się zastanowić, to czy to. Kolejna rzecz to jest, nie będę brać leków, bo lubię pić alkohol. Tu sprawa jest dyskusyjna, bo tak. Oczywiście mówi się, że generalnie nie należy pić i jednocześnie brać psychotropów. Każdy lek, jego interakcję z alkoholem można sobie sprawdzić nawet w internecie albo zapytać lekarza. Są takie leki, przy których nie jest wskazane picie alkoholu i takie, przy których bezwzględnie nie jest, bo może powodować, że po prostu wykorkujecie, kiedy tego wcale nie chcecie. Więc albo sobie na przykład załatwicie wątrobę i albo będziecie roślinką niefajnie. Więc warto przeczytać ulotkę i porozmawiać z lekarzem. Powiedzmy też szczerze, że są tacy lekarze, którzy są bardziej liberalni i mówią, może od czasu do czasu pan, pani wypić piwo. I są tacy, którzy powiedzą kategorycznie, nawet nie radler kompletnie, nawet nie połóweczka, tylko piwko zero zero. Wszystko zależy od lekarza, od spojrzenia, od pacjenta, od indywidualnego przypadku. Warto o tym porozmawiać z lekarzem. To jest istotna rzecz. No i są też oczywiście osoby, które mają opcję muszę sam, czyli kategoria Zosia Samosia. Ja nie potrzebuję leków, ja to dźwignę. O tym też dużo razy mówiłam. Można się bawić w heroizm i cierpiętnictwo i dźwigać świat jak atlas na swoich ramionach. Można. Ale po co się męczyć? Nie mówię tutaj o takim, nie wiem, bezczelnym pójściu na łatwiznę, że powiedzą wszyscy, a, pff, to dla słabych. Tylko po prostu, jeżeli czujecie ból, to robicie coś z tym. Oczywiście są może miłośnicy chodzenia ze złamaną nogą, bo ja dźwignę.
Ale przepraszam, uważam, że to nie heroizm, a głupota. <laughs> Tak, sorry. Mówiąc wprost. Yy, myślę, że jednak jeśli mamy złamaną nogę, to idziemy do lekarza i wsadzamy ją w gips. Więc tutaj, jeśli mamy problem, bierzemy leki. Dlaczego? Nie dlatego, że jesteśmy słabi. Dlatego, że jesteśmy odpowiedzialnymi dorosłymi ludźmi, którzy szanują swoich bliskich i nie chcą im robić kłopotów, szanują siebie, szanują swojego pracodawcę, szanują wszystkich dookoła i nie chcą robić problemów. Więc zachowują się odpowiedzialnie i dbają o siebie i swoich bliskich. I idą się leczyć. Po prostu, tak jak z każdą inną chorobą. Oczywiście to jest dowolny wybór, bo jeśli macie raka, też wolno wam zrezygnować z terapii i postanowić umrzeć, ale wtedy też fajnie by było, gdybyście się liczyli z tym, jakie to przyniesie konsekwencje, na przykład dla waszego otoczenia i czy na pewno tego chcecie. I tutaj też mamy grupę osób pod tytułem nie, nie, ja tylko naturalnie. O tym mówiłam w poprzednim filmiku na temat rozwoju osobistego i tego, co potrafi przynieść i altmedu. Otóż y, ziółkami niestety naturalnie depresji nie wyleczycie, chadu tym bardziej nie, ani schizofrenii, przykro mi bardzo. Niestety nie. Takie cudowne klik sposoby po prostu nie istnieją. Gdyby istniały, ludzie nie mieliby problemów. Jeśli ktoś wam wciska, że to istnieje, to albo kłamie, albo ma chwilową remisję i wydaje mu się, że ozdrowiał, albo ma manieczkę i wydaje mu się, że ozdrowiał. Niestety, sorry, taka, taka jest smutna prawda. I tak po jakiejś chwili e, zauważy, że to wraca. Wiem to też po sobie. Też miałam moment, że pod tytułem hurra, wyzdrowiałam, niczego nie potrzebuję. Mm-mm, złudne. Także tak to mniej więcej wygląda. Przydatne linki oczywiście Wam wrzucam na koniec. Przypominam, że osoby zainteresowane mogą dołączyć do mojej facebookowej grupy, która się nazywa chad Borderline Depresja, Wiedza i Wsparcie. Zapraszam Was tam serdecznie, żeby też popatrzeć na informacje w modułach. Osoby, które chciałyby się ze mną skonsultować, dowiedzieć czegoś więcej albo wpaść na coaching i popracować ze sobą, żeby zmienić swoje życie na lepsze, zapraszam do kontaktu, też macie na dole. Jeżeli natomiast chcielibyście wesprzeć fundację, którą prowadzę, dwubiegunowa, i która w tym momencie oferuje wsparcie coachingowe i poradnictwo psychologiczne dla osób, które tego potrzebują, ponieważ borykają się z chadem, borderline i dla rodzin tych osób, to będę bardzo wdzięczna. Również informacje znajdziecie na dole w opisie filmu. Trzymajcie się, kochani, pa pa, cześć!